Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy odcinek serwisowy. Mamy tutaj, trafił do mnie laptop Lenovo Legion, dokładnie jest to 515 ARH05. Bardzo fajna maszynka, nie pamiętam jaka to jest karta graficzna, jest to laptop gamingowy, naprawdę bardzo dobrze on działa. Tutaj co się z nim stało? Nic, on działa, tylko po prostu użytkownik zapragnął zwiększyć ilość pamięci RAM. Mamy tutaj bazowo 8 GB i zwiększamy ją do 16. Co zrobić, jak to zrobić, jak to wykręcić? Wszystko Wam tutaj pokażę w tym odcinku. Zobaczcie, jak to zrobić, aby komputera nie uszkodzić i aby on <laughs> działał po złożeniu z powrotem. No to lecimy. No i dobrze, moi drodzy, więc mamy tutaj laptopa Lenovo Legion. Generalnie bardzo fajna specyfikacja, laptop gamingowy. No i tutaj, tak jak mówiłem, 8 GB pamięci. Na początek musimy oczywiście sprawdzić, jaka jest tutaj pamięć. Po pierwsze, czy mamy 2x4, czy mamy jedną kość 8. W przypadku 2x4 musimy kupić 2x8, jeżeli chcemy mieć 16, a w przypadku jednej ósemki dokupujemy drugą identyczną. Dobra, obracamy go sobie tutaj. Ja już go rozkręciłem wcześniej, ponieważ musiałem zamówić kości. Musiałem sprawdzić, jakie dokładnie są, ale chciałem Wam wszystko po kolei pokazać. Tutaj mamy generalnie śrubki. Tutaj odkręcamy wszystkie śrubki, jakie są. Upewniamy się, że wszystkie zostały odkręcone. I teraz bardzo istotna kwestia. Z przodu są śrubki, które są mniejsze, krótsze, natomiast tutaj są śrubki dłuższe. I ważne, aby pamiętać, aby mieć to na uwadze, żeby nie pomylić, ponieważ jak tutaj damy tą dłuższą, to może ona nam wyjść drugą stroną laptopa. No i tak, po odkręceniu oczywiście używamy jakiegoś narzędzia do podważenia obudowy, aby nie połamać zaczepów. Robimy to bardzo delikatnie. Mam coś takiego, to już jest trochę też zjechane, bo długo mi służy. Delikatnie podważamy sobie tutaj, zaczynając od miejsca, gdzie tak naprawdę najlepiej uda nam się wsadzić to. Ja to robię zawsze tutaj raczej od tej strony gdzieś, tutaj gdzieś na rogu i delikatnie, delikatnie otwieramy. Ja mówię, on już jest rozkręcony, nie skręcałem go na potrzeby filmu, bo szkoda po prostu roboty. I teraz tak, delikatnie zdejmujemy pokrywę. W środku oczywiście mamy baterię, która już też została odłączona i to jest też istotna kwestia, moi drodzy. Zanim zabierzecie się za cokolwiek, to odłączacie baterię. Baterię odłączamy bardzo prosto, wystarczy ją wykręcić. No i jak ją wykręcicie, po prostu przechylamy ją lekko pod kątem i wyciągamy delikatnie tutaj złącze naszej baterii. No i zobaczcie, przy okazji zrobimy tutaj porządek z kurzem, ponieważ trochę kurzu się nazbierało. Trzeba było sprawdzić, jak chłodzenie. Sprawdzałem temperatur wcześniej, jakie były. No ale podejrzewam, że tego tutaj się trochę nazbierało i zobaczcie, tutaj mamy Taką warstwę kurzu, to będzie można tutaj odkurzaczem delikatnie zdjąć, przedmuchać sprężonym powietrzem, ale to już tutaj poza kamerą. No i tak, tutaj mamy kości pamięci. Generalnie to wszystko jest, tutaj musiałem tą blaszkę też zdjąć z tego względu, że tutaj, żeby dostać się do baterii, trzeba było to zdjąć. I tutaj mamy pamięć RAM, która też jest osłonięta taką blaszką. Trzeba to delikatnie zdjąć. Tutaj mamy takie zaczepy, które delikatnie trzeba podważyć tutaj i uważać, żeby ich nie połamać. I wtedy to nam do góry ładnie zejdzie. Mamy podwójny system chłodzenia, bardzo fajnie. Mamy miejsce na dysk 2,5-calowy, więc w razie jakbyśmy potrzebowali większą ilość pamięci, możemy sobie rozszerzyć. Tutaj mamy dysk, podejrzewam, że będzie on tutaj. Jeden, tak, to jest tutaj, zobaczcie jaki mały. Tutaj jest drugi dysk, więc możemy sobie naprawdę rozszerzyć tą pamięć. No i dobra, generalnie tak, po wyjęciu kości pamięci musimy dokładnie sprawdzić, jakie te pamięci w tym laptopie były zainstalowane. W moim przypadku, nie wiem czy będzie widać, była to kość Samsunga i tutaj mamy numery seryjne, natomiast tutaj jest, o, tu jest, zobaczcie, tutaj mamy numery seryjne. Mamy numery seryjne, interesuje nas ten numer tutaj na dole, to jest pierwsza, druga, trzecia linijka. Ostatnia linijka nas interesuje i linijka druga, czyli taktowanie 3200, no i ten numer na dole. I potem szukamy kompatybilnej kości pamięci. Mnie udało się znaleźć, muszę powiedzieć, że tak naprawdę jeżeli chodzi o tą pamięć, to mało jest jej dostępnej, więc tutaj był problem, żeby ją... Znaczy problem, może nie problem, ale generalnie mało tej pamięci jest. No i mamy drugą, w ogóle przyszła w takim blistrze wyciętym, co jest bez sensu, bo moim zdaniem pamięć powinna przyjść jakoś tak fajnie zapakowana. Dla przykładu tu mam DDR trójki w czymś takim, a nie w takim blistrze. No dobra, pomijamy ten fakt. No i mamy dokładnie takie same parametry jak na kości poprzedniej. No i teraz będziemy mieć pewność, że będą one ze sobą współpracować. Znaczy pewności nie mamy nigdy, ale powinny bez problemu ze sobą współpracować. Koszt takiej pamięci to możecie zobaczyć 257 zł. Nie wiem, tu Wam nie będę pokazywał, bo tutaj są dane jakieś sklepu. 257 za kość pamięci. No i dobra, teraz musimy przystąpić do włożenia. Pamiętajcie, jeżeli to robicie pierwszy, drugi raz, robicie to rzadko, naprawdę należy się tutaj upewnić, czy wszystko robicie prawidłowo, aby nic nie uszkodzić. Przede wszystkim bateria musi być koniecznie odpięta, żeby tutaj nie było jakiegoś zwarcia. No i teraz tak, mamy kostkę i zobaczcie, nie pasuje, tu mamy wycięcie, więc musimy ją tak naprawdę ułożyć tak, aby nam pasowało tutaj w to wcięcie. Musi być idealnie dopasowane i pod lekkim kątem wsuwamy tą pamięć i tutaj ona nam musi wskoczyć na swoje miejsce. No i teraz mamy pamięć zamontowaną. No i to samo robimy z drugą kością, tylko że od drugiej strony. Zobaczcie, tak nie pasuje, więc muszę mieć pewność, że kość jest dobrze wsadzona, bo jeżeli się pomylicie, zrobicie to za szybko, w ten sposób uszkodzicie kość pamięci, no albo złącze. Więc tutaj trzeba mieć to na uwadze. Robimy to w ten sposób. Pyk, pyknęło. No i sobie opuszczamy delikatnie. O, cykło. Kości pamięci zostały zamocowane. Teraz wystarczy tak naprawdę włożyć, no jeszcze to muszę to odkurzyć i przedmuchać, ale wystarczy włożyć baterię, przykręcić resztę, to Wam pokażę na timelapsie, no i sprawdzimy, jak to urządzenie działa, czy się podniesie, czy wszystko będzie ok. No i bardzo istotna kwestia, moi drodzy, jeżeli zobaczcie w ogóle, jaka jest różnica, cały ten kurz, znaczy większość tego kurzu została wciągnięta, a zaraz go potraktuję jeszcze powietrzem sprężonym, tylko muszę iść uruchomić kompresor i zrobię to poza kadrem, ale pamiętajcie, jeżeli używacie powietrza, jeżeli używacie kompresora, jeżeli używacie odkurzacza, czegokolwiek, trzymacie wentylatory, aby one się nie obracały. To jest bardzo istotna kwestia. No i przy sprężonym powietrzu oczywiście musicie robić to tutaj pod odpowiednim kątem, aby się to powietrze nie skraplało i tutaj Wam gdzieś nic nie kapło. Dobra, ja idę użyć kompresora, zaraz się widzimy z powrotem. No i dobra, mamy wydmuchane i teraz generalnie można by to było zrobić jeszcze lepiej, ściągając tutaj całe to chłodzenie, tylko wtedy musimy mieć na uwadze, że jeżeli ściągniemy to wszystko tutaj, to musimy wymienić termopady i musimy wymienić pastę termoprzewodzącą. Ja tego robić nie będę, ponieważ tutaj komputer aż tak mocno się nie grzał, więc po prostu tylko profilaktycznie odkurzymy to. Komputer ma rok czasu, więc też tragedii nie ma. A przy okazji właśnie tutaj będzie lepszy przepływ, a gdzieś za około rok, półtora można po prostu zdjąć i już wymienić termopady, wymienić pastę. To też w zależności od tego, jak często, jak długo jest używany, no ale warto taki serwis raz na 2 lata w laptopie chociażby zrobić. No dobra, no to mamy tutaj to, co mieć powinniśmy. Teraz musimy przystąpić do składania. Zaczniemy w kolejności od przykrycia pamięci RAM.
No i moi drodzy, tak jak widzieliście, tutaj sama wymiana jakoś skomplikowana nie jest, ale przede wszystkim ostrożność, uwaga, trzeba podejść do tematu z rozwagą, nie spieszyć się, bo pośpiech jest naprawdę tutaj wrogiem i można narobić sobie mega dużych szkód. Robimy to wszystko delikatnie, robimy to wszystko narzędziami plastikowymi, robimy, jak nie wiemy, to patrzymy filmy w internecie, delikatnie, żeby nie połamać zaczepów, delikatnie wyciągamy i skręcamy i wszystko powinno działać. Pamiętamy na sam początek o rozładowaniu tych swoich ładunków elektrycznych, dotykając jakiejś klamki, grzejnika czy czegokolwiek. Pamiętamy też, że nie pracujemy nigdy na urządzeniu z podpiętym zasilaniem czy podpiętą baterią. Pierwsze, co robimy po otwarciu, jeżeli ona jest zintegrowana, tak jak w tym przypadku, odpinamy baterię. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, czy Wam się podobał, co sądzicie na temat takich odcinków. Jeżeli Wam się podobało, łapka, subskrypcja. Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się, do zobaczenia.